Dobra. To składę. Gdzie to? Pipi kiwi, pipi kiwi. Hehe. Pipi kiwi. Ła. Pipi kiwi. Już. Dead. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi, pipi. Ach. Ła. Ach. Dobra. Tak. Nie. O nie. Trzy. Event. Dzisiaj jest ogólnie. O ty. Pipi kiwi. Weź go. Nie, no prawie mi pipi kiwi dropnął z chesta. Ła. Ej, pipi kiwi, masz jakiś problem? Wsadziłem mu to w głowie. Kogo się co ma pipi kiwi? Kurde. Walić. Tylko pipi kiwi by go pokonać. Dobra, za nisko mam. Za wysoko ogólnie. Zaraz jest dobrze. Muszę uważać, żeby mi telefon nie poleciał. A. Pipi. Kiwi. O, ile tu osób jest? Pipi Kiwi. Z event. Dlatego Pipi Kiwi taki mocny. Pipi Kiwi. Ej, nie Pipi Kiwi, Pipi Sigma. Gdzie tam Pipi Kiwi, bo ja otwieram sobie tego. Chest. Co ten? Otworzyłem to. Pasy, nic, pasa. O, to jakaś sklep. Sklep. Ja je otwieram. O kurde, słabe. Kurde, przynajmniej będę miał pełny ekwipunek samych innych dobrych. Ach, dobra. Będę miał więcej miejsca, to wtedy. Ła. Pipi kiwi. Ła. Ła. Walnąłem. Ej, no gdzie ten pipi? Ała. Dobra. Teraz go mogę walić. Bo ich walnął. Podsunął ich. O, e, e, e. Bo już dwa razy tego Pipi Kiwi pokonałem i drugi raz go pokonamy. Z gośćmi jakimiś.
Ła, gdzie te pipi? Kiwi? A tutaj. O nie, walą nas. Dobra, dobrze, że w ogóle tutaj tyle osób jest. Pokonamy. Dobrze, że to nie na czas, tak jak jeden boss. Co? Jak to na miejscu jest, gdzie jest Gorilla, Watermelon Drill, jest Pipi Kiwi? Jak tutaj przecież jest. Ktoś zobaczy. To nie powinno go być. Ej, aha, bo on przechodzi dopiero. W sumie to i tak już nie przejdzie. Lara Pipi. Papa Pipi Kiwi. Papa Pipi Kiwi. Dobra, 10 skrzyniek Pipi. 10 kiwi skrzynek. Ogólnie sobie te skrzynki walę pod siebie. Och. Dobra, no tak nic mi dobrego nie dropnęło. Kurde, nikt mi nic dobrego tutaj nie dropnął. A co to? 4, 3, 2, 1. Co? A, jeszcze skrzynki! Bo nie patrzyłem. Może zdobędę w końcu tego Pipi Kiwi, błagam, niech zdobędę. A. Nie, no nic. Pipi nie dropnął. A, znowu będzie Pipi. Nie, Los Krokodilito znowu będzie. Stary tri tri Sahur. Sarur, a nie Sahur. Dobra, zapomniałem. Nie, ja w ogóle o tym nie wiedziałem, że to jest Sarur, a nie Sahur. Dobra. Nie, że mi dropnie tri, tri, tris. Sarur, ja. Pierdziela. I zabrego mi nigdy nie dropię z tego. W sumie to ja idę na ostatni level. O. Orkala pokonam sobie. Kurde, nie dał mi żadnych levelów. Czekaj, może tu będę miał jakąś potkę. A, potki. Mega Exp Potion. Sobie wszystko używam. Też mam ogólnie szczęście przez to. O, to idealnie, że mam to szczęście, bo tutaj tri, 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 sarur. Rura, he. Lubię go. A.
Gościu. Aha. Czemu 3, 3, 3, 3, 3, 3 walą tego gościa? 3. A tutaj są Los Krokodilosy. Ja chcę Los Krokodilitos, dawajcie mi go. Co? Chcę se Krokodilitos skrzynka. No gdzie to? Kurde. Tu się tak często się nie pojawiają. Muszę tutaj iść. Mam nadzieję, że tutaj będą. Tutaj chyba będą. Krodilitos. Krokodilitos czy krodilitos? Chyba coś innego idzie. Gdzie spadają te gwiazdeczki? Kurde, mi wszystko zabierają. Gościa. No mogłem grać na publicznym. Znaczy się na prywatnym. A. Nieraz mi się byli. No. Ogólnie to są same słabe rzeczy tutaj. A. Same słabe. <clears throat> W sumie to pokonam sobie jednego salamino. No. Heh. Dobra, idę na drugą strefę, będę tam biał tego Bulbito Bandito. W sumie to będę sobie tak ciągle teraz klikał go, walił. W sumie to się tak opłaca. A się szybciej tu pokonuje. Dobra. Diamenty. Dobra. 2 miliony Demon Crate. Kurde. W ogóle nie otworzyłem 3, 3, 3 chest. 3, 3 chest, okej. Wiem, jak to się nazywa. O kurde. Same słabe mi rzeczy ogólnie z tego trafiam. Ledasz. Sobie jeszcze. Six, seven. Dobra, dobra. Wow. Dobra.
O, prawie poleciałem. Ile tych czasów tutaj mam tych spinów? O! 7.5K. Dobra, let's go. No tutaj coś jest? Los Krokodilitos! Tak! Chociaż raz. Dobra, błagam, niech mi z tego dropnie Los Krokodilitos. Błagam. Kurde. Morda krokodyla. Nie. Twarz. Twarz krokodyla. 6, 7, 6, 7. Dzisiaj update styl Brainrot. Nie, koniec. Może będzie jeszcze. O, tu mogę coś kupić. A to nie. Tego nie chcę. Damage boost, nie. O kurde, admin crate. Chcę którego admin crate'a. Dobra, będzie. Będzie admin crate dla każdego. Free. Okej, mam. Dobra. Najpierw otwieram admin crate'a. Błagam. No nie! To maska głupia. Musiała mi dropić mask, nie. Dlatego tą skrzynię walę, bo zawsze mi to samo dropi, no. Dobra. Idę tu. Tuesday. O, koniec, kurde. Szkoda. Ach. To koniec na dziś. Komu się podobało, to niech zostawi lajka, subskrypcję.